Bardzo proszę pani radna Halina Staron, potem pani radna Małgorzata Kaczorowska. Proszę bardzo.
Wysoka Rado, Szanowni Państwo, ja mam dwie różne sprawy. Jedną dłuższą, drugą <clears throat> zupełnie króciutką, ale od tej dłuższej zacznę. Otóż Państwo wiedzą, że się interesowaliśmy sytuacją w naszym mieście dotyczącą gospodarki odpadami i chciałam Państwu zadać sprawozdanie z wycieczki, którą odbyliśmy do zakładu utylizacji.
Posiedzenia komisji.
Z posiedzenia Komisji Spraw Społecznych, właśnie, Boże Święty. Mam tu delegację Pani Przewodniczącej, żeby Państwu impresję swoje przekazać z tej wycieczki. I też no, powiedzieć trochę tym, którzy ciekawi, co nas w tej sprawie śmieciowej czeka. Więc obejrzeliśmy, proszę Państwa, ten zakład, który jest w fazie rozruchowej, niewątpliwie. Ma on jeszcze spore kłopoty z uruchomieniem tej przynajmniej części, która dotyczy przetwarzania odpadów mokrych tak zwanych, czyli no, najszerzej mówiąc przeznaczonych na kompost. Ta kwatera jeszcze tam nie jest użytkowana, są z nią problemy i jeszcze będą zapewne dłuższy czas. Natomiast nie było nam dane obejrzeć jakby taśmy w trakcie, bo zakład akurat miał przestój jakiś tam, ta praca jest rwana, tam się tam jakieś tam pojawiają elementy niewymiarowe, które trzeba wyciągać z tych śmieci i wtedy taśma się zatrzymuje. Ale <clears throat> co jakby najważniejsze, informacje uzyskaliśmy od pana kierownika. Otóż, Boże, prezesa, to jest prezes spółki. I takie informacje. Po pierwsze, że nasze opłaty śmieciowe nie są bynajmniej ostateczne i mogą się zmienić i to raczej nie w stronę obniżki, tylko odwrotnie, dlatego że utrzymanie tego zakładu sporo kosztuje i będzie kosztowało, a im więcej upłynie tam czasu i się te wszystkie koszty funkcjonowania podliczy, tym pewno więcej. Za sam prąd płacą powyżej 200 tysięcy, przewidują rocznie, więc to jest kolosalny zakład pod tym względem poboru energii. Dalej funkcjonuje to na takiej zasadzie, że idzie sobie tam taśma tam z tymi tam wszystkimi śmieciami, tam są rozmaite separatory i sita, które po kolei tam odbierają czy metale ciężkie, czy próbują w sposób mechaniczny segregować, ale i tak potrzebni są ludzie, którzy w fazie końcowej ręcznie dokonują segregacji rozdziału tych odpadów.
No nie wygląda to w tej chwili jeszcze jakoś tak specjalnie imponująco, bo te frakcje, które się uzyskuje tam i które ewentualnie miałyby przynosić pieniądze, frakcje są główne, no to ta zielona, czyli to co na kompost, frakcja szklana jakaś tam, makulatury i tak dalej. Wszystkie te frakcje nie są jeszcze oczyszczone, nie bardzo się nadają do sprzedaży wtórnej, do utylizacji, ale jak powiedział pan kierownik, jeżeli 10% się tego wszystkiego sprzeda, to będzie bardzo dobrze. Dla mnie jako dla mieszkańca najważniejsza sprawa jest jedna. My będziemy jako mieszkańcy tutaj utrzymywać ten zakład o takiej no, dosyć ograniczonej technologii, no może nowoczesnej, czemu nie, ale co ona ma, co on robi ten zakład śmieciowy tak naprawdę? On robi to na dużą skalę, co każdy z nas robi w domu, czyli rozkłada odpady na poszczególne kubełki. Czyli to jest właściwie ogromna segregatornia. Nic tam się z tymi śmieciami nie dzieje, nie są one w żaden sposób przetwarzane. Ma być tylko frakcja palna separowana i sprzedana tam do jakiejś spalarni śmieci. Sprzedana czy oddana, ja nie wiem, może kto to kupi w ogóle.
Sprzedana.
Zapłacić trzeba.
Stłuczka szklana, makulatura, nie wiadomo, czy ktoś to weźmie. Kompost może będzie się nadawał, a może nie będzie się nadawał. To zależy od tego, bo są w nim tam metale ciężkie. Maszyna na przykład nie odsiewa z kompostu bateryjek takich, bateryjek od, nie wiem,
No baterii.
Baterii, no.
od alkalicznych, no i podobnych.
Alkalicznych.
Ale co nam jeszcze rzuciło mi się w oczy? Otóż cała ta afera dotycząca dla mieszkańców segregacji, podziału tych opłat i tych worków, i tych pojemników, i tej segregacji, bo tak nie wiem, czy Państwo mają w domu trzy kubełki, ale ja mam, bo tak się nabrałam na to, że tak jako rzetelny obywatel mam trzy kubełki, suche, mokre i zmieszane. To zmieszany piasek dla kota wyrzucam. No to, proszę Państwa, to wszystko przyjeżdża tam śmieciarą. W zasadzie przyjeżdża 90 kilka procent odpadów zmieszanych. Tam nikt tam osobno żadnych odpadów separowanych, suchych nie widział. To wszystko przyjeżdża, potem tak z jednej strony boksu składają te, które są no niby po tej segregacji mieszkańców, czyli tak zwane tam już suche, a ogromne 90% tej powierzchni zajmuje górka odpadów zmieszanych, które łychą zabiera spychacz i wrzuca na taśmę. Więc się pytam, po co my segregujemy te śmieci? Z punktu widzenia Komy, która wszystko to zabierałaby jedną śmieciarką, i z punktu widzenia utylizacji, czyli tego zakładu przetwórczego, najlepiej by było, żeby śmieci nie były segregowane.
Dlatego różnica
Bo by nie zawracał nikomu sobie głowy z mieszkańców, nikt w żadnych kubełkach po kuchniach nie stawiał, bo i tak przyjeżdża wszystko, potem jest rozrywarka do worków, potem idzie na taśmę, no są dwa strumienie, jedna taśma niby na te posegregowane, ale one nie są czyste. Nikt z mieszkańców nie przestrzega tego tak, żeby tylko suche były tutaj, a tutaj tylko obierki od kartofli. I to wszystko idzie na jedną kupę, ta maszyna jak tam rozsegreguje, tak rozseparuje, tak się tam na koniec tamtego z tego coś wyłoni. A my wszyscy mamy tylko udrękę z tym, bo trzeba to w trzech kubełkach, w trzech workach nosić. Koma ma gorzej, bo musi przysyłać różnego rodzaju śmieciarki do suchych, do mokrych i do jakichś tam. A w zakładzie z błogosławieństwem inwentarza wszystko idzie na jedną kupę. Także to, proszę Państwa, jeżeli nasze śmieci tam będą trafiać, powinniśmy postulować do pana wiceburmistrza Czacharowskiego, który jest naszym przedstawicielem w tym związku międzygminnym, żeby związek międzygminny zmienił zasady tej gospodarki odpadami, bo nie ma co się udawać tutaj, że my te śmieci rozsegregowujemy, że one nam się tam wysypują z kubłów jakieś, a drugi stoi pusty. Nie ma takiego sensu, żeby on stał pusty. To wszystko i tak przyjedzie do Spytkowa i potem spychacz to weźmie i wrzuci na taśmę, taką ogromną łychą jak pół tej sali. <coughs> Postulować do pana wiceburmistrza, żeby jako nasz przedstawiciel, jeżeli chce nas reprezentować, to powinien doprowadzić do tego, żeby został zmieniony regulamin tamtej tej gospodarki odpadami, czy jak to się nazywa w naszym mieście, czy w całym tym związku międzygminnym, tak żeby to było taniej, żeby nie zawracać głowy mieszkańcom, nie stwarzać fikcji, sztucznej jakiejś fikcji sytuacji, której tak naprawdę nikt nie przestrzega. Bo to, że kiedyś śmieci szły do ziemi na wysypisku tam obok, to tak naprawdę sobie szły i kosztowało to nas 7 zł, tak, od człowieka. Teraz śmieci z wielce użyciem prądu, technologii i tak, i tego wszystkiego idą niby już jakieś posegregowane i z tego zakładu wyjdą. A tak coś podejrzewam, że one i tak trafią kiedyś na wspólne tego typu składowisko, jak już tam obok w Spytkowie sobie prosperuje pana tego, no jak mu tam... No, jak szef się nazywa spółki tej?
Zuku?
Tak, Zuku, no.
O, do pana Czyberkusa pewno trafią w końcu, <clears throat> jeżeli tak dalej to będzie wyglądało. No bo jeżeli nikt tego nie kupi, a się zrobi tego straszna kupa, na kwaterę nie można dawać, bo pan inspektor coś o tym wie i jeszcze nie wiadomo, jak się tam rzecz zakończy. Tych tam, no, takie piękna leży ogromne wzgórze parującej takiej
Biogazownia taka.
biogazownia, tak. No ale to przyjdą deszcze, to zacznie tam coś wypływać tam z tej góry, płynąć sobie do lasu, nie wiem, może się ochrona środowiska też zacznie tym martwić. Także albo to zmienić ten regulamin i nie tworzyć fikcji dalej, żebyśmy się nie wygłupiali w ogóle jako mieszkańcy, albo wystąpić z tego związku międzygminnego i miasto Giżycko jako miasto niech przyjmie własne zasady. I niech zrobi własny przetarg i niech znajdzie własne zasady gospodarki odpadami, żeby było i ekologicznie, i tanio, i żeby to miało ręce i nogi, bo ten stan zorganizowania, stan odbioru tych odpadów jest żałosny, żałosny. To po prostu nawet się nie chce człowiekowi nad tym znęcać, już gadać o tym bez przerwy i wiem, że <clears throat> już nawet niektórzy radni miejscy, którzy się też zajmowali tą sprawą, już się poddali. Bo ja już nie mogę o śmieciach więcej, coś jak o tej bazie naszej sportów wodnych. No już po prostu nikt nie może tego słuchać. I tak to wygląda, proszę Państwa, także nie myślcie, że jest tam jakiś nowoczesny zakład, który wypuszcza tylko biały dymek i czystą wodę. Nie, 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 to tak nie wygląda. A dla nas mieszkańców, no na razie będziemy latać z tymi trzema kubełkami jeszcze do tych dalej kipiących, nieopróżnianych, rozwalonych, niepodpisanych pojemników. No ale tak widać musi być. Także się Państwo nie przejmujcie, na razie wszystko leży sobie w Spytkowie na placu, ten środowisko na tym zyskuje, ale już tak po pół roku, jak może na wiosnę powtórzymy taką wycieczkę, bo chętnie się znowu przejadę tam zobaczyć, a pewno z radą, bo inaczej by może nas nie wpuścili tam jako obywateli. Nie, wpuszczą. To przecież pamiętajcie Państwo, że każdą puszkę od farby malujecie dom olejną, nie wolno wyrzucić do pojemnika, w tym PSZOK-u w Wilkasach nie przyjmą, nie wolno. Każdą pojedynczą puszkę musicie zawieźć do Spytkowa. 12 kilometrów mierzyłam, patrzyłam na licznik spod mojego domu do zakładu jest 12 kilometrów. 12 kilometrów, żebyście puszkę zawieźli, bo nie wolno inaczej. Nikt puszki tu nie przyjmie, a puszka musi się znaleźć jako materiały niebezpieczne bezpośrednio w Spytkowie. Ja zawiozłam taki pojemnik po piance montażowej, wręczyłam panu prezesowi, bardzo był zadowolony.
O!
I to jest ta jedna sprawa różna. A druga sprawa różna, pani przewodnicząca mi wybaczy pewien rodzaj prywaty.
Jeżeli prywata ma służyć nam wszystkim.
Proszę Państwa, Tak, prywata jest to. Otóż 10 grudnia mamy Światowy Dzień Praw Zwierząt. Z tej okazji w Miejskim Domu Kultury odbędzie się pewien evencik taki mały na temat zwierząt i mam zaszczyt zaprosić Państwa na mój wykład pod tytułem Ludzie i koty w ekosystemie miejskim.
O której?
O 16.
10 grudnia.
10 grudnia. W GCP.
Dziękuję.
GCP.
GC.
Ludzie i koty w czym?
W miejskim ekosystemie.
Jeszcze pani?
To w Domu Kultury? Tak, tak.
Jeszcze pani Kaczorowska, pani, proszę bardzo, dziękuję pani Halinie.
No dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, to po pierwsze to już moja koleżanka radna w sprawie śmieciowej powiedziała dużo i nadmienię, bo moja koleżanka nie wie, radna, że pan prezes Ogłuszka zadeklarował współpracę. W związku z tym następnego dnia rano udałam się do Związku Gospodarki Śmieciowej. Pan Ogłuszka był poinformowany, że kubły są nieoznakowane. Przejechał się ze mną po mieście i rzeczywiście te kubły wskazane nieoznakowane zostały oznakowane naklejką. Także to jest po pierwsze, a po drugie jest dzisiaj na sesji obecna pani dyrektor Urzędu Pracy. Ja chciałam zapytać, ponieważ jestem mocno zainteresowana sprawą zwolnieniową pań grupy sprzątającej ze szpitala. I mnie tylko interesuje, jaki jest los tych pań. Zostały zarejestrowane.
To chyba do mnie pytanie.
Tak, ale na przykład w jakim zakresie tymi paniami zajął się Urząd Pracy. Dziękuję.
Proszę bardzo, panie starosto.
Ja na chwilę wrócę do śmieci. Mam nadzieję, że postulaty, które tutaj zostały zgłoszone, do wójtów, burmistrzów trafią. Za różnym pośrednictwem. Ja postaram się również przekazać te wątpliwości związane z dzisiaj funkcjonującą segregatornią. Natomiast muszę Państwu powiedzieć, że nas interesuje inna kwestia i też zwróciłem się do kierowników wszystkich naszych jednostek.
aby wystąpili do Związku Komunalnego o kwestię wyliczenia kosztów. Dlatego, że myślę, że już Związek Komunalny powinien w tym momencie znać koszty funkcjonowania po paru miesiącach i przymierzyć się ewentualnie do wprowadzenia jakichś redukcji. Dochodzą do nas sygnały z różnych miast, z różnych stron Polski, że opłaty, tak zwane śmieciowe opłaty, są już obniżane. Więc ze względu na dosyć trudną sytuację finansową, jak najbardziej ta sprawa nas interesuje i takie wystąpienia, mam nadzieję, że nasi dyrektorzy zrobią, chociaż nie wszyscy, bo w niektórych przypadkach okazuje się, że te opłaty nowe są mniejsze niż wcześniej były ponoszone. Jeżeli chodzi o panie, które były pracownikami szpitala, podkreślam, były, bo nie zostały zwolnione, tylko skończyła im się umowa o pracę. Spotkałem się z paniami tutaj w starostwie.
Spotkaliśmy się, bo
Spotkaliśmy się, przepraszam, również pani przewodnicząca uczestniczyła w tym spotkaniu i również udział brała pani dyrektor z KAS, z Urzędu Pracy. Również brał udział pan prezes Bestwina w tym spotkaniu. Przedstawiłem paniom taką możliwość rozwiązania. Znaczy, to jest kwestia indywidualna, czy panie zdecydują, czy w tej firmie, która w tej chwili sprząta, czy zajmuje się kwestią czystości w szpitalu, czy one podejmą rozmowę, to jest ich sprawa, ale jeżeli nie, poprosiłem o stworzenie takiej listy, którą rzeczywiście napisały z jakimiś tam kontaktami. Te listy przekazuję naszym kierownikom jednostek, w pierwszej kolejności naszym kierownikom jednostek, żeby w momencie, kiedy by pojawiła się okazja do skorzystania z ich usług na zasadzie zatrudnienia o pracę, być może by się zwolnił jakiś etat, żeby w pierwszej kolejności w jakiś tam sposób brali pod uwagę takie oferty. A druga sprawa to jest Urząd Pracy. Urząd Pracy również będzie wyczulony, jeżeli chodzi o oferty, które będą się pojawiały z całego powiatu i będą paniom proponowały, ewentualnie przedstawiały takie oferty pracy. Poza tym Urząd Pracy, pani dyrektor zobowiązała się do tego, że z paniami przeprowadzi szkolenie. Niektóre panie bardzo długo pracowały i straciły jakby taką też orientację co do starania się o pracę W nowych warunkach. Więc i takie szkolenie, i takie przygotowanie przez Urząd Pracy będzie wykonane. Jeżeli pani dyrektor ma coś do dodania, to bardzo proszę, ale to są na razie te nasze działania podjęte. Umówiłem się, że z paniami będę miał kontakt taki bezpośredni. Będę monitorował, jak wygląda ich obecna sytuacja.
Chce pani zabrać głos, czy niekoniecznie?
Znaczy, mogę uzupełnić, że tym paniom zostały wysłane zaproszenia, nie wezwania, ale zaproszenia. Jeżeli panie będą chętne, to zostanie zorganizowane spotkanie z pracownikiem urzędu, lider klubu pracy to się nazywa, to jest osoba z uprawnieniami doradcy zawodowego. Szkolenie w zakresie pisania dokumentów aplikacyjnych, CV, życiorysów w takiej formie, jak się obecnie pisze, tak jak pan starosta powiedział, osoby, które pracowały wiele lat, być może nawet nigdy nie miały styczności z tą formą zgłaszania się do pracodawcy. Jeżeli panie będą chętne, przyjdą na to spotkanie bez żadnych jakichś tam konsekwencji, jeżeli ktoś nie będzie miał takiej woli, bo to poza naszym normalnym planem szkoleń takie dodatkowe zajęcia specjalne dla tej grupy. Również te zaproszenia będą kierowane do tych pań, które na przykład nabywają prawa w przyszłości do świadczeń przedemerytalnych. Być może one też będą chciały skorzystać z naszej oferty. A jeżeli zdiagnozujemy, jeżeli się spotkamy już z doradcą zawodowym, z tymi osobami, jakie to są panie, to być może w przyszłym roku w planie szkoleń urzędu również te panie będą mogły skorzystać z innych szkoleń na przekwalifikowanie się lub na zdobycie nowych kwalifikacji.
Dziękuję. Pani radna Walasek, ja przepraszam bardzo.
Ja już krótko, bo myślę, że wszyscy jesteśmy wykończeni. Więc krótko tylko nawiążę do śmieci jeszcze. W świetle tego, co tutaj powiedziała pani radna Kaczorowska, że z panem prezesem Ogłuszką spotkaliście się państwo i objechaliście tam te podwórka i dało się pewne rzeczy naprawić. Myślę, że jest to przyczynek do tego, że, przepraszam za wyrażenie, warto rozmawiać. Się okazuje i że dobrze, że podjęłam taką inicjatywę, że nie ma co mówić na sucho, nie wiedząc za bardzo o czym na sesji, tylko dobrze, że nasza komisja tam pojechała, uzyskaliśmy taką wiedzę właśnie, jak pani radna Sarul mówiła, a przy okazji udało się właśnie załatwić coś i być może ten kontakt będzie dalej utrzymywany i będziemy mogli na bieżąco jakieś tam sprawy usuwać. Natomiast nie podzielam lęku pani radnej Sarul o stan zdrowia radnych miejskich z powodu częstego zajmowania się śmieciami, ponieważ okazało się na miejscu, pan prezes Ogłuszka powiedział, że jesteśmy pierwszymi, jak do tej pory jedynymi radnymi, jacy tam się pofatygowali. Także proszę się nie obawiać.
Dziękuję bardzo. No może nie jedynymi, bo komisja bodajże finansów spotykała się.
Ale tam nie była.
W trakcie budowy, byliśmy w trakcie
Była, tak, była w trakcie
Ale to w trakcie
budowy jeszcze.
budowy.
Pan Ogłuszka nie umie
budowy, a?
To znaczy, może
zidentyfikować radnych.
Nie, ale to w trakcie budowy.
jeszcze pan Ogłuszka nie był wtedy
Prezesem.
Prezesem.
tak?
Ale miejskich na pewno tam nie było.
Było to To wysypisko było w trakcie budowy i ja,
Powiedział, że nie.
Ogłuszki nie było.
no,
No było, nie było, no byli, no nieważne.
No nieważne.
ja bym chciała jednak przy tych ciemnych bardzo barwach, na które tutaj panie zwracają uwagę, no troszeczkę taki promyczek jasny.
Rozmowy są poglądowe.
Dla mnie, ponieważ ja tam byłam w trakcie, wtedy, kiedy ta inwestycja no, budowała się, ja jestem pod ogromnym wrażeniem, że to jest nowoczesny zakład, który no, na pewno wypełnia bardzo taką istotną lukę w tej sprawie śmieciowej. Myśmy się niejednokrotnie no, martwili tym, że te śmieci są wywożone po różnych miejscach w powiecie. Są zlokalizowane w jednym miejscu. Jest to sprzęt nowoczesny. Jest tam w gruncie rzeczy elegancko. Trzeba, jeżeli można mówić o takim zakładzie pracy, jest tam po prostu elegancko. No, że zapachowo różnie to już inna sprawa. Na pewno są niedociągnięcia, na które zwróciły panie radne uwagę, ale myślę, że ci ludzie, którzy tam pracują, to są fachowcy. Oni również o tym będą pamiętali, że są pewne niedogodności, na pewno tak, ale ja jednak no, jestem pełna uznania dla tej inwestycji, że to jest coś wspaniałego, jeżeli chodzi o nasz powiat, bo no tak chyba to jest piękna inwestycja,
Tylko po co to jest?
Oby było taniej.
która jednocześnie daje zatrudnienie naszym mieszkańcom.
47 osób, tak?
Tak, także to uważam też jest dosyć istotne.
A że się psuje, bo jest w rozruchu jeszcze.
No, że ja myślę, że powoli się, ale to, o czym mówiła pani radna, że trzeba rozmawiać, trzeba tam bywać, również trzeba, no ci ludzie może nie o wszystkim wiedzą z tej drugiej strony biurka. To tak jak wszyscy się znają na oświacie, wszyscy się znają na zdrowiu, a jak przyjdzie co do czego, to jest problem. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Ponieważ wyczerpaliśmy, aha, jeszcze proszę Państwa, ostatnia, mam nadzieję, ostatnia sesja w tym roku będzie miała miejsce 20 grudnia w piątek. Także bardzo proszę zarezerwować ten czas, a na razie dziękuję bardzo wszystkim, którzy brali udział.
20.